Tegoroczny Tydzień Mediacji jest bardzo udany, zwłaszcza z uwagi na debatę dotyczącą mediacji. Debata odbyła się w dniu Międzynarodowego Dnia Mediacji, to jest 21 października 2021 roku. Wszystkie panele, które się odbyły, zostały tak ułożone, aby poruszyć problem mediacji w sposób interdyscyplinarny, także wskazać możliwość przeprowadzenia mediacji wśród młodzieży szkolnej. Także zostały udostępnione linki i możliwość obserwowania zdarzeń związanych z Tygodniem Mediacji w ramach projektu Bydgoszcz uczy mediacji na stronie Bydgoszcz uczy mediacji. Tegoroczny Tydzień Mediacji skierowany jest przede wszystkim do młodzieży szkolnej oraz do skazanych. Myślę, że najbardziej skorzysta młodzież szkolna z uwagi, że po raz pierwszy jest możliwość obserwowania na bieżąco debat. Z tego miejsca chciałbym także podziękować wszystkim uczestnikom projektu Bydgoszcz uczy mediacji, to jest ośrodkom mediacji mających siedzibę w mieście Bydgoszcz, które się zaangażowały w propagowanie idei mediacji oraz przygotowanie Międzynarodowego Tygodnia Mediacji. Podsumowując tegoroczny Międzynarodowy Tydzień Mediacji, chciałbym powiedzieć słowami pani Doroty Fedorowskiej, że gotowość społeczeństwa do podejmowania mediacji w spornych sprawach świadczy o jego wysokiej kulturze prawnej. Myślę, że to jest właściwe podsumowanie debaty i Międzynarodowego Tygodnia Mediacji, który odbył się w Sądzie Okręgowym w Bydgoszczy.